Get your fucking ass up and work. Kanti? Ty nie rozumiesz drag culture! Love it. Oglądaliście mój filmik z Kacprem? Ja tam opowiadam, o co dokładnie chodzi z tym. Ej, pogadajmy sobie o drag queens, to jest dla mnie temat rzeka i e, chciałbym tutaj troszeczkę, e, powiedzmy, wylać trochę herbaty z mojej strony. Zacznijmy od tego.
Like, that's me.
I to, co przed chwilą widzieliście, to arcydzieło, które zrobił na mojej mordzie Mudormut, a w zasadzie Laguna Aqua Pussy. Tu się może kilka tych wiedźm poobrażać na to, co powiem, ale I don't care. Ale zacznę od początku, czyli od tego, kto mnie wkręcił w ogóle, jeżeli chodzi o cały drag, i zrobił to mój przyjaciel Dawid. Myślę, że niektórzy z was go znają, jeżeli jesteście ze mną na TikToku i tak dalej, i tak dalej. Dawid mi pokazał RuPaul's Drag Race. On mi w ogóle powiedział, że y, zachowujesz się jak one i na pewno je polubisz. On wtedy... O nie, nie mogę tego mówić.
Tego nie można powiedzieć. Czy, czy, czy. Tego nie można mówić.
No i muszę wam powiedzieć, że no, tak jak w każdej profesji znajduje się czajniczek, tak uważam, że wśród dragu też. Nie wiem, czy bardzo możliwe, tak jak mówię, że skoczą mi do gardła inne drag queens, że ja sam nią nie jestem, więc nie powinienem się w ogóle wypowiadać na ten temat, bo jakie ja mam kompetencje do tego, by mówić o drag queens. No ale wydaje mi się, że jako konsument, jako widz, jako obserwator, jako osoba, która ma gust, oczy, pojęcie, moje zdanie nie jest zdaniem randomowej osoby, która jedyne co powie, to jest chłop w peruce. Jasne, nie koncentrujmy się tylko i wyłącznie na tym negatywnym aspekcie, ale uważam, że powinienem i jest to potrzebne, żeby to powiedzieć, że nie każda osoba, która decyduje się na karierę drag queen, ma w sobie to, co drag queens powinny mieć. I tutaj mogę rozpocząć od kwestii makijażu po kwestię prezentacji scenicznej. No ale równocześnie uważam, że każdy ma prawo się spełniać w każdej kwestii, nawet jak się nie nadajesz, jeżeli jesteś w swoim delulu i to ci sprawia radość, no to kim ja jestem, żeby ci mówić, żebyś tego nie robił. No, rozumiecie, o co mi chodzi. Ale idąc w taki ekscytujący motyw tego wszystkiego, to słuchajcie, rozpoczynając od tego, że makijaż jest dla mnie taką kwestią bardzo... Wydaje mi się, że to jest taka szermierka, w której da się wygrać, tylko trzeba to naprawdę ostro trenować. Ja nie wiem, czy miałbym w sobie wystarczająco cierpliwości, czy takiego rozmachu na to, by móc stworzyć mug, który, wiecie, wyglądałby od wspaniale. Ja się bawię czasami pędzlami.
Yeah, sure, girl, you do. Of course you do. You don't, of course you do.
Ja wypowiedziałem co... Ja nawet sobie...
Girl, girl. Ja teraz przebywam za, du- za dużo heteryków jest wokół mnie i to jest właśnie dlatego, że ja nie wyczuwam tego, co ja mówię, girl.
No więc ja bawię się pędzlami, a do czego biłem, to jest to, że czasami e, sam sobie coś maznę. W sensie, wiecie, no nie boję się maskary, nie boję się podkładu, nie boję się korektora, nie boję się pudru, nie boję się pomadki. Takie rzeczy nie są mi straszne. Wiem, czym jest zalotka. Możliwe, że brzmi teraz naprawdę <laughs> ciebie to szczyci.
Tylko no, takie rzeczy nie są mi straszne. Pierwsza rzecz, za którą ja zawsze, zawsze dodaję takiego, takiej fali pozytywizmu, to jest makijaż. Jeśli są drag queens, które swój makijaż wykonują sam, bo nie dajcie się zwieść fałszywym blaskom, kotek. Nie każda potrafi i robi sobie sama makijaż. Są drag queens, które występują, a poza sceną im ktoś robi mag. So you know. Don't lie on that bitch. No ale te, które robią sobie same te makijaże, uważam, że, że zasługują na ogromne oklaski, ponieważ pomijając te, powiedzmy, światowe, ja obserwuję wiele y, drag queens, które są początkującymi lub drag queens, które są po prostu, wiecie, z takich mniejszych społeczności. Jedną z najbliższych mi jest właśnie Laguna, czyli y, mój friend Kacper. I uważam, że Laguna ma makijaż po prostu snatched. Jeżeli przejrzycie sobie jego Instagrama, jego materiały, on z czasem przeszedł taką wielką też transformację tego makijażu. On jest dzisiaj zupełnie inny, niż był kilka lat temu i to jest właśnie to ten, wiecie, takie kucie żelaza po prostu tego, że to jest lepsze i lepsze i to tak ewoluuje, to jest oh, so jealous. Piękne. Mugs are my favorite. Kolejną częścią medalu jest, słuchajcie, sewing skills. Są drag queens, które same sobie szyją kreacje. I w, w tym wypadku, o ile makijaż uważam, że drag queens powinny sobie robić same, to jest moje zdanie. Tak, jeżeli chodzi o kostiumy, to, to, to już mam troszeczkę inne zdanie na ten temat. Zawsze daję ogromną falę pozytywizmu dla drag queens, które robią to same, i jeżeli jesteście ze mną na Instagramie, to wiecie o tym, bo bardzo często udostępniam na mojej relacji to, żebyście zostawili trochę miłości jakiejś tam drag queen, bo po prostu stworzyła look, który jest girl. Ale też sam ten taste do tego, by kupić sukienkę, która jest totalnie najprostsza ever i dodać jej cekinek, dodać jej czegoś takiego, co stworzy po prostu tą magię tej postaci, jaką e, dzisiaj chce być na scenie. Jeśli się ma pieniądze, ma się też designers, po to oni są, by tych drag queen też między innymi feedować w te e, wspaniałe kreacje. Ja e, zawsze jestem obsessed, jeżeli chodzi o runways i, i to, e, w czym ktoś się prezentuje, jak się prezentuje, bo wiecie, to nie zawsze ubranie decyduje o tym, w jaki sposób my je zobaczymy, tylko to, jak ta osoba nam je poda. Rozumiecie? I a, stunning. No i teraz już schodząc do moim zdaniem największej i najważniejszej części tego wszystkiego, czyli tej prezentacji scenicznej. Tego, że są drag queens, które tańczą, które śpiewają, które są fantastyczne, jeżeli chodzi o acting, które mają gadane. I to tak, że wiecie, niedawno byłem właśnie na mm, Laguny i takiej Anki występie. Ja po prostu e, stojąc pod sceną, słuchajcie, zwijałem się ze śmiechu i zalewałem łzami.
Uwielbiam, gdy ktoś ma w sobie taką werbę, rozumiecie, ma w sobie to coś i gdy odpowiednia osoba ma mikrofon w ręku. To jest stunning. I em, tak samo jeśli ktoś... Mogą być osoby, które em, możliwe, że nie wyglądają jak największa gwiazda na niebie, ale gdy są na scenie, to to wszystko odchodzi gdzieś na bok, bo one wylewają z siebie tą pasję i tą, tą moc, jaką mają przez właśnie występ. Jeżeli ktoś jest na odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie, to widać. Chcę powiedzieć, że nikomu nie chcę umniejszać tutaj. Nie każda drag queen musi wspaniale się malować, nie każda drag queen musi mieć drogie ciuchy, nie każda drag queen musi wspaniale tańczyć. Dzisiaj żyjemy w erze, w której można robić dziesięć tysięcy rzeczy i w dalszym ciągu być podpisany w jednej kategorii. And that's fine as well. Mogą być drag queens, które po prostu streamują. And that's fine as well. Ona nie musi tańczyć, nie musi skakać, nie musi la la la, bo wydaje mi się, że bardzo często jest tak, że ludzie, którzy przywierają tą postać na tej scenie, są tą personą, tą właśnie drag queen, uwalniają swoje prawdziwe ja, którego nie mogą, przypuśćmy, przez e, społeczeństwo, rodzinę, czasy i tak dalej, i tak dalej. Więc ja absolutnie nikomu nie umniejszam. Jeżeli nigdy w życiu nie byliście na żadnym drag show, jeżeli nigdy w życiu nie widzieliście, jak drag queens występują, to z całego serca wam polecam, by się kiedyś wybrać i by zobaczyć, jak to jest, by poczuć ten smak. Oczywiście pamiętajcie, by zabierać ze sobą coins. To jest właśnie część, że powiem, drag kultury, tego, że bycie drag queen to jest naprawdę drogi sport. I pieniądze, które w to wszystko wchodzą, nie zawsze się zwracają przez aspekt występu. I to właśnie bardzo często publiczność jest w stanie troszeczkę to wszystko podnieść i pomóc w dalszym działaniu, więc dyszka, wiesz, raz w miesiącu jak ci zginie z portfela, wiesz, o co chodzi. A pomyśleć, jakby taka drag dostała y, dyszkę od każdego twinka, super! Wiesz, trzydziestu pod sceną to już jest fajna kasa, wiesz, może nowa peruka wleci. Jeżeli chodzicie na drag shows, zabierajcie ze sobą coinsy, częstujcie je nimi, bo zasługują. Doceniajcie swoje lokalne drag queens, chodźcie na show z drag queens, dawajcie im swoją miłość, one na was czekają, one tam są, one chcą, żebyście przyszli. Bawcie się z nimi, enjoy the party i e, z takim czymś zostawiam. Jeżeli nigdy w życiu nie byliście na drag show, to się wybierzcie, nie będziecie żałowali. I z tą myślą was dzisiaj zostawiam. Dziękuję serdecznie za obecność. Zostaw komentarz, podziel się ze mną, kto jest twoją ulubioną drag queen, co wiesz o dragu. Give me your tea. Zostawcie łapkę w górę. W opisie macie wszystkie linki do moich social media. Kilka słów ode mnie, jak zawsze.
I link do Tipply. Jeśli chcielibyście wspierać moją działalność, zapraszam. Dziękuję, pa!